Hejka kochani, z tej strony ja Kuki i dzisiaj chciałam wam powiedzieć jedną małą rzecz na temat live'a na 150 subskrypcji. No są z tego powodu dwie właśnie przyczyny, bo pierwszą jest to, że boję się, że właśnie mogę nie mieć czasu ze względu na te elekcje. A druga to jest to, że po prostu zapomniałam, że jakiś czas temu odinstalowałam aplikację do robienia live'ów. Ale niektórzy z Was powiedzą pewnie, że możesz sobie po prostu spokojnie sobie na nowo zainstalować. No za to nie, bo boję się, że będę miała za mało pamięci na telefonie. A nawet jeśli mi się uda zainstalować, to będę musiała z powrotem sobie przypomnieć, jak sobie tutaj się obsługiwać w tej aplikacji. <clears throat> Ale spokojnie, nie bójcie się, że nic się nie pojawi na 150 subów. W razie gdyby ten live się wcale nie odbył. <clears throat> Może być tak, że po prostu zrobię jakiegoś mema właśnie na te 150 subów. No i no będziecie mieli coś do oglądania, póki gdy ja będę właśnie obczajała tę aplikację. To tyle na dziś. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i bye!